Siemanko moi mili, gdzie to mnie zaniosło, kuźwa. <laughs> Ale dzisiaj jestem normalnie nie do życia, a tu taka niespodziewanka, że jadąc do Radomska pomyślałam, a dobra, troszkę zjadę z trasy, zobaczę ten wiatrak, ale powiem wam, dostęp do niego jest taki trochę pokręcony. Musiała chyba tam pójść już piechotką. Przecież nie pojadę przez to pole centralnie. Nie mam terenówki. No więc idę piechotą. Trochę mi się śpieszy, więc szybciutko muszę tam się dostać. Zobaczymy z bliska ten cudny wiatrak, który już z daleka widziałam bardzo. Mnie zauroczył. Jest, oto i on. Ale powiem wam, jakieś takie dziwne dźwięki z siebie wydaje, jakby się kręcił. Ale się nie kręci. O rany. Nie powiem. Trochę daleko, ale warto było. Zaraz podejdę bliżej. Coś pięknego. Widać go w ogóle z daleka z drogi. Ja tak obiecująco wygląda, a tu kurczę w wiosce nie ma żadnego połączenia z tym miejscem. Gdzieś tam polem idę. Polem, znaczy taką drogą polną. Drogą, czy też miedzą, jak to zwał. Ale coś pięknego. Jest niesamowity. Tak więc dotarłam tutaj. Jakie on dźwięki z siebie wydaje. Niesamowite. To wygląda jak wielki wentylator, który faktycznie istnieje. Jak ja pierwszy raz widziałam zdjęcia tego wiatraka, nie sądziłam, że to w ogóle jest możliwe. Myślałam, że to jest jakiś fotomontaż. Tutaj mijałam jakąś taką, jak to nazwać, jakby wyciągarkę gigantyczną z wielką stalową liną. Ciekawe. Niesamowite, że ktoś wpadł na taki pomysł, zrealizował go. I to nic, że on prądu nie dał, ale ściąga tu ludzi z całej Polski, pewnie może z całej Europy gdzieś, może nawet. I po prostu jest nieprawdopodobny. Aż sama nie wiem, co powiedzieć, jak na to patrzę.
To wygląda po prostu... <laughs> To trzeba tutaj jednak być, wiecie? Myślałam sobie, e, każdy już tu był, po co mi ten film, po co mi te zdjęcia z tego miejsca, ale nie, nie. To jest jednak obowiązkowa pozycja dla każdego, kto lubi takie rzeczy. No więc tak to sobie podeszłam trochę bliżej. Nie będę przez płot przełazić, bo to ter- teren prywatny. Obiekt monitorowany rzekomo. Fascynuje mnie ta drabinka, nie? Po prostu <laughs> nie dość, że ja mam lęk wysokości, ale jak widzę takie rzeczy, to mi przychodzą różne pomysły do głowy. Oczywiście nie, żebym tam chciała wejść, nie? Ale kurde, chciałabym zobaczyć, jak ktoś tam wchodzi, mimo wszystko. Tutaj mamy ten dźwig, na którym jest napisane: uwaga, zakaz zbliżania się do wiatraka, spadające elementy grozi śmiercią. Takie ostrzeżenia pojawiają się przy każdym wiatraku, również tych współczesnych, ponieważ jakby nie patrzeć, jest to zabezpieczenie przed tym, aby ktoś nie miał jakichś szalonych pomysłów. Ciekawi mnie w ogóle, jak miało to działać, bo tam jest jakaś, jakiś maszt, też jakąś drabinką. To jest ten dźwig, który miał, rozumiem, teraz on to podtrzymuje, to chyba generalnie nie służył do tego, żeby to obsługiwać, ten wiatrak. Fascynująca jest ta po prostu ta kabina, do której naprawdę chciałoby się wleźć. No i w ogóle klimat jest niestworzony, niesamowity, bo ten wiatrak piszczy, zgrzy, zgrzyta, skrzypi. Wyobrażacie sobie, że on miałby zacząć działać nagle, i tak się włączył, obracał. Ja nie mówię, że w takim stanie technicznym, jak jest teraz, że coś odpadnie od niego. Ale gdyby to faktycznie miało działać, to byłoby niesamowite. I tak oto dotarłam do ostrzegawczej tabliczki oraz kuszącej dziury, dziury w płocie. No chyba muszę tam podejść na chwilę. A w ogóle tam są schodki takie kulturalne. Teraz tak patrzę. Kurczę. <laughs> Ale drzwi zamknięte zapewne. Niesamowite po prostu to jest. Myślałam, a co to tam ten wiatrak? Nic takiego, ale nie, nie. To jest naprawdę z bliska, jak ktoś na to patrzy, jest niesamowity. I ten kurczę dziwny wyciąg, maszt, kuźwa, co to, cokolwiek to jest. To wygląda jak jakiś wynalazek Tesli. Szkoda, że ten pan, który to wymyślił, już nie żyje, bo chętnie bym posłuchała historii. Tam jest jakiś alarm, ale chyba nieczynny, co? Czy czynny? Nie wiadomo. Chociaż podejść na chwilę, zobaczyć go z bliska. Nie wiem, jak tutaj się zapatrują miejscowi na podchodzenie do niego w tygodniu, bo nie jest to niedziela rano. Jednak.
Tak to, moi mili, żegnam się pomału z tym pięknym miejscem. Cześć, wiatraku. Ładny jesteś. <laughs> Fajnie, fajnie to, kurczę, naprawdę przyjemne miejsce. Polecam każdemu na niedzielny lub sobotni wypad. Może być i z rodzinką, bo można się przejść na spacer. Gdzieś tam ta kropka, o, tam gdzieś za tamtym drzewem, nie, przed tym drzewem. Gdzieś tam mam auto, także idę. A śpieszę się do pracy, więc muszę się trochę ruszyć. Dzięki wszystkim za uwagę, trzymajcie się.